Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was w dzisiejszym filmie, który jest trochę inny od wszystkich innych wideo na moim kanale, bo dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją wieczorną rutynę. Tak naprawdę będę z Wami szczera i wieczorna rutyna to jest coś, co towarzyszy mi dopiero od zeszłego roku, kiedy zaczęłam mieć problemy z zasypianiem, z jakością snu, z wybudzaniem się w nocy. To było bardzo męczące i potem zachowywałam się jak zombie w trakcie dnia. Poza tym sen jest bardzo istotny dla naszego zdrowia, o czym często na kanale już wspominałam. Więc postanowiłam o to zadbać, przyłożyć się do tego i wynikiem tego wszystkiego jest ta rutyna, którą zaraz zobaczycie. To jest rutyna, która ma na celu przede wszystkim uspokojenie nerwów, odstresowanie, przygotowanie do snu, wyciszenie i poprawienie też jakości snu, bo przez to, że, co zobaczycie później, nie używam już potem w dalszej części wieczoru telefonów ani komputera, rzeczywiście ta jakość snu i też zasypianie dużo, dużo, dużo się poprawiło. Dobra, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba i co? Zaczynamy! Moją wieczorną rutynę zaczynam od zabawy z kotami. Po pierwsze dlatego, że jako odpowiedzialny opiekun chcę im zapewnić dobrą rozrywkę, ale po drugie jest to bardzo egoistyczne, po prostu nie chcę, żeby mnie też budziły w nocy, bo one, jeśli nie są wybiegane, to potem latają. Bawię się różnie, najczęściej używam wędek, bawimy się w polowanie. Nitka nie zawsze jest tym zachwycona, nie zawsze ma na to ochotę. Ale często też daję im takie zabawki na myślenie bardziej, więc na przykład chowam im przysmaki w różnych zabawkach i muszą je znaleźć. Tutaj Nitka zazwyczaj przoduje, sznurek jakoś nie ogarnia tej kuwety i nie do końca zawsze wie, o co chodzi. Drugi etap mojego wieczoru to ziółka na sen. Piję je z przerwami już od jesieni tamtego roku, kiedy miałam takie bardzo mocne problemy ze snem i z zasypianiem, budzeniem się w nocy. Więc przyjaciółka zamówiła mi je pierwszy raz i potem teraz ja zaczęłam je zamawiać regularnie, zamawiam je przez internet. Ta firma nazywa się Sela Herbals, to są ziółka, mieszanka na sen. I rzeczywiście mam wrażenie, że przez to też, że to jest po prostu taki rytuał, że robię to codziennie, to ten sen jest lepszy. Mam też wrażenie, że po tych ziółkach poprawiła mi się po prostu jakość snu, na przykład nie wybudzam się tak w nocy. Gdy woda na herbatę się gotuje, to najczęściej siadam jeszcze na telefonie na chwilę i odpisuję na przykład na wiadomości na Instagramie, na komentarze na YouTubie. To jest taki mój czas, żeby jeszcze trochę z Wami posiedzieć. No albo miziam koty, bo na przykład sznurek przychodzi i domaga się pieszczot. Potem jest czas na wieczorną pielęgnację. Zaczynam zawsze od demakijażu, używam do tego płynu micelarnego z Nivea. Dla mnie to jest jeden z najlepszych, bo też usuwa ten taki makijaż wodoodporny, więc nie budzę się rano jak panda, tylko rzeczywiście mocno sobie potrafię to wszystko oczyścić i jest naprawdę dobrze to wygląda potem.
A następnie oczyszczam buzię, myję ją tutaj żelem oczyszczającym z Tołpy. Mam go już dość długo i bardzo go lubię. Ma przyjemny zapach i mam też wrażenie, że bardzo dobrze oczyszcza tą skórę twarzy. Ten film to jest taka moja idealna wieczorna rutyna. Często dzień kończy się po prostu szybkim prysznicem, ale przynajmniej raz w tygodniu staram się zrobić rzeczywiście taką trochę dłuższą kąpiel, żeby się trochę wyluzować, żeby ze mnie zeszły te stresy, tym bardziej jestem właśnie taką osobą, która często przeżywa i się bardzo stresuje. Do kąpieli lubię używać różnych soli. Te tutaj kupiłam w Rossmannie, jest z lawendą i nazywa się Calm Down, więc mam nadzieję, że mnie uspokoi. Ale mam też super sól o zapachu mango, którą kupiłam gdzieś za grosze w Lidlu, chyba za 3 zł czy coś takiego. I też ją bardzo lubię, chociaż trzeba dużo dać, żeby rzeczywiście pachniało i był ten taki fajny efekt. Niestety kąpię się zawsze z towarzystwem. Mam wrażenie, że koty mnie pilnują, bo zawsze jak tylko puszczam wodę, to one wbiegają do łazienki, po prostu ze mną siedzą, aż się wykąpię. To jest mega śmieszne i zabawne, a z drugiej strony trochę creepy. Mam jeden ulubiony żel pod prysznic, którego już używam chyba od 5 lat albo więcej. Po prostu non-stop go kupuję i tylko zmieniam sobie zapachy. To jest żel z Palmolive. Bardzo go lubię, ma bardzo intensywny zapach i potem on też zostaje na skórze, co mi się bardzo podoba. A to dziwne, bezkształtne coś, co tak strasznie wygląda, to moje mydło z liściem laurowym, które stosuję na ramiona i plecy, kiedy pojawiają mi się jakieś niedoskonałości, jakieś potówki. Poleciła mi je kiedyś masażystka i kupiłam je właśnie w salonie masażu. I bardzo dobrze mi się sprawdza ta skóra, rzeczywiście już po kilku użyciach dużo lepiej wygląda, mniej się tych niedoskonałości pojawia, jestem z tego bardzo zadowolona, to już moje któreś mydło z kolei. I tak, dobrze widzicie, mam też szampon dla kotów. Dokładniej to jest szampon sznurka, czasami muszę myć mu tyłek. Nie będę tutaj wchodziła w szczegóły, myślę, że tyle Wam wystarczy. Jeśli chodzi o temat szamponów do włosów, to mam ich naprawdę sporo. Mam bardzo wymagającą skórę głowy i też wymagające włosy, więc muszę je zmieniać, różne rzeczy testuję. Nie jest tak, że cały czas używam tego samego. Z miesiąc temu kupiłam ten szampon L'Oreal z lawendą do wrażliwej skóry i na razie sprawdza się super, chociaż ma trochę mocno ziołowy zapach i potem go czuć po wysuszeniu włosów, a to mi nie do końca odpowiada. Oprócz tego zamiennie używam jeszcze dwóch różnych szamponów. Z Biowaxa mam szampon micelarny do suchych włosów i mam jeszcze taki odżywiający z mlekiem ryżowym, go bardzo lubię, to jest już chyba moja trzecia butelka. Odżywki mam aktualnie dwie. Na co dzień używam Garniera z papają i po prostu uwielbiam tą odżywkę. To jest moje trzecie pudełko, kupuję je w Biedronce najczęściej, chociaż widziałam też w Rossmannie. No, są mega. Moje włosy są potem lepiej po prostu wyglądają, ale też pięknie pachnie. Raz w tygodniu staram się też nakładać na dłużej maskę z Biowaxa. Ona jest do suchych włosów, takich zniszczonych i też zauważyłam, że potem te włosy lepiej wyglądają. Jeśli chodzi o pielęgnację skóry, to ja tu nie jestem żadnym guru i dla mnie to powinno być coś naprawdę małego, więc na wieczór nakładam tylko i wyłącznie krem nawilżający i to jest wszystko, co robię. Mam taki z Deli na dzień i na noc, go stosuję, on mi się sprawdza, fajnie tą skórę nawilża. Ja mam taką skórę, która często jest skłonna do przesuszenia się, więc on akurat działa bardzo dobrze.
No i potem wskakuję w moją piżamę. Wieczorem też zawsze siadam i rozpisuję, co mnie czeka następnego dnia, dopijam sobie też te ziółka na sen. To mnie bardzo uspokaja i mimo tego, że ogólnie mam zaplanowany cały tydzień i dość taką organizację czasu opanowaną, to mimo wszystko staram się wieczorem jeszcze sobie spisać taką listę zadań na następny dzień, bo to po prostu mi pozwala wyrzucić to z głowy, już potem o tym nie myślę, kiedy zasypiam i rzeczywiście to sprawia, że jestem bardziej spokojna. Szorowanie zębów, no i rozczesuję włosy. Od tygodnia też testuję sobie taki krem na końcówki. Na razie wizualnie wyglądają lepiej, ale nie mogę nic więcej powiedzieć, bo dopiero stosuję to jakiś tydzień. No i tyle. Gaszę światło, wołam koty, idę spać. Koty zawsze idą ze mną, kiedy idę spać. Moja sypialnia znajduje się na antresoli. Jeszcze tutaj nie robiliśmy remontu, ale i tak bardzo ją kocham. Sznurek ma jeszcze wieczorne odpały, on tak czasami po prostu ma coś, w niego wstępuje i wieczorem pojawia się szatan, a nie sznurek. Koty śpią z nami, ale nie na łóżku, tylko w swoich transporterach. Każdy z nich ma swój transporter. Samo jakoś tak wyszło, one nie chciały nigdy spać z nami w łóżku, nie chciały spać na nas. Za to bardzo lubią te transportery i po prostu zostawiliśmy je w tym miejscu. One też to lubią, to jest ich rutyna i zawsze tutaj śpią. To, co bardzo lubię w mojej sypialni na antresoli, w mojej sypialni na takim strychu, to jest okno. Słuchajcie, jak pada. W ogóle to jest super. Czasami, kiedy jest czyste niebo, leżę sobie na łóżku, patrzę do góry i widzę niebo, przesuwające się chmury. Jest to naprawdę, naprawdę fajne. Jedna z najlepszych rzeczy, którą mam w tym mieszkaniu. Przed snem staram się chociaż chwilę poczytać. Jak byłam mała, czy nawet w gimnazjum, czy w liceum, to czytałam naprawdę dużo książek. Teraz czytam trochę mniej, ale mimo wszystko wieczorem staram się czytać przynajmniej przez 5 minut. Czasami jest to godzina, czasami jest to 5 minut. Chodzi o sam fakt, że otwieram książkę i czytam. Teraz aktualnie pożeram na Kindlu pierwszą część Sabriny, bo obejrzałam już cały serial i chciałam sobie porównać książkę z serialem. Nitka już jest na stanowisku, gotowa do spania. No i tyle. Gaszę światło i idę spać. Dobranoc!